Cześć moje aniołki, witam Was w ten piękny poniedziałek. U mnie jest wszystko fajnie, mam nadzieję, że u Was też. Miło bardzo Was widzieć i zaczynamy. Dzisiaj mamy do wyboru filmy. E, cztery opcje, tak? To będą cztery opcje e, do pytania, czy on, ona, mnie, nas, Was <laughs> zdradza, ok? To jest tak, Spider-Man, Stop Spider-Man, T dwójka, ok? Jump Street, możecie się sugerować aktorem i Jimmy Carreyem film, ok? I teraz, kochani, zdecydujcie się na jeden i pod ten film będę robiła rozkład. Oczywiście tu, co wy tam widzicie, lampkę. To ja tu położę ten film, do którego będziemy robili. Resztę odłożę tam i tak po kolei jak zawsze, herbaczki moje. To tak. Jump Street, ten z Jimmym Carreyem. O Jezu, ja tu nie widzę, nie wiem, gdzie mam to zaglądać. Z Tedem i... Bo teraz akurat wzięłam pierwsze z półki, tak naprawdę jeszcze ich nie zapamiętałam, bo szłam tu na górę. O, takie o, kochani. Jak nie zdecydowaliście jeszcze od w tym momencie, sobie spauzujcie. Czekajcie, tu coś świeci. Spauzujcie. Jak zagląda, zaglądam, widzicie moje oko tu na dole? Sobie spauzujcie i sobie zdecydujcie. A ja będę zaczynała, o, na przykład od tego. Ok? Czy on, ona nas zdradza? Wszystko będziemy widzieli. Widzicie? Czekajcie, tę lampkę może ja trochę przesunę. Widzicie, nie? Okej. A ja schowam, żeby wam nie wprowadzało zamętu. I zaczynamy, moje śliczni. Weźmiemy tak, że mamy cztery yy, możliwości, to także ja myślę, że cztery talie kart na pewno. Wybieramy dzisiaj, nie czekamy aż wypadną. No kochani, myślcie od Spidermana. Powiem wam, że ja bardzo uwielbiam. Zawsze przy którejś tam części, kiedy on traci tego przyjaciela, jak jest ten moment, co ten czarny, yy, czarny Spiderman? Ten jego przyjaciel yy, ginie, zawsze płacze, zawsze. Obojętnie ile razy oglądam ten film, zawsze przychodzi ten moment, zawsze płaczę. Co on jego tak, yy, właśnie on schylony jest nad nim i tam to ostatnie pożegnanie, o, zawsze na mnie to tak działa. Okej, kochani, już zamykam ten swój dziób i zaczynamy. Czy on, ona zdradza?
Znowu wracam do Was przodem. <laughs> Patrz, jakiś ten stojak koślawy. Chyba go wygięłam. Coś idzie w prawo. Tam jest, wiecie, na tym, czekajcie, na stojaku czy na kamerce? Jest tam takie coś ściany, jak się robi, ta poziomica, to tam jest takie oczko. Wyglądało, że jest prosto, bo mi w oczach tak. Już koślawo wygląda. Okej, czy on, ona zdradza? Czy on, ona zdradza? Karty oczywiście były wcześniej przetasowane, przygotowane, tylko na wizji takie przetasuję, żeby nie było żadnych możliw-, jak to się nazywa? Żadnych podejrzeń, że ja coś poukładałam, żeby sobie rozczyt robić, także tak nie jest. Ufamy sobie. Okej. Chciałam, że to do mnie, słyszę, ktoś dzwoni. Czekam właśnie na telefon. I za to przyniosłam z sobą nawet, bo to jest bardzo coś ważnego. Coś fajnego się dzieje w moim życiu. Jestem taka podekscytowana. Uff. Czy on, ona zdradza? Wygląda, że to wy zdradzacie. Albo myślami. Ta osoba to raczej nie. Żartowałam z tym. Się nie fochajcie, się nie obrażajcie. To był taki żart. Okej. To powiem wam, moi ślicznici, od Spidermana, żeby nie było tutaj y, żadnych... I od razu już do was do przodu idę, żeby tu tak nie siedzieć niekulturalnie. To powiem tak. Y, dużo lat znacie się już. Dużo zim, dużo wiosen. Jak nie wszystkim, wybierajcie druga kategoria. Nie, żartuję. Po prostu mówię to, co widzę, ok? Weźcie to, co potrzebujecie, resztę możecie sobie odłożyć. Znacie się dość długo. Ta osoba jest o was zazdrosna i ona, ta osoba, jeżeli pytacie o kobietę, to jest waszą przyjaciółką. To wiecie. Jeżeli jesteście z nią w związku, no to fajnie, że się przyjaźnicie. A jeżeli wy jesteście kobietą i pytacie o mężczyznę, to ten mężczyzna może mieć osobę, która niekoniecznie jest przyjaciółką, ale która no czasami może mu radzić czy coś.
I ta osoba jest zazdrosna o was, o wasz układ, o twoją relację z tym mężczyzną. To wygląda tak. Po prostu jest ktoś w jego kręgu, kto jest, to prawdopodobnie jest blondynka, ciemna blondynka. Kto jest o niego zazdrosny? Może to być na przykład kobieta, która z nim pracuje, tak? I ona jest singiel, singielką, ona jest wolno, wolna i ona chciałaby być jego przyjaciółką i jest zazdrosna o ciebie. To dla kobiet tak to wygląda. Ym, powiem tak, y, że y, niektórzy mogą nie mówić całej prawdy w tym tutaj, y, w tym układzie między wami, ale to nie chodzi o zdradę, to chodzi o kasę. Y, może być coś ukrywane. Wiem, że my pytamy tylko o zdradę, ale mi się tu tak pokazało i to trzy karty razem. Y, to wiecie co? Czasami mogłoby być tak, że po prostu ktoś co płaci na przykład komuś w jakimś domu publicznym, no nie oczywiście, no nie w tych czasach, no i pff, głupie to by było, nie? To chodzi po prostu o ukrywanie, szczególnie właśnie te trzy karty, o ukrywanie, no nie źródeł dochodu, ale może ktoś być po prostu, czy grać w jakieś, w jakieś zakłady, czy kasyno, nie wiem, cokolwiek. I to może być ukryte, tak jakby troszeczkę, nie do końca mówi jakby prawdę otwarcie o tym, że on może być hazardzistą, czy ona może być hazardzistką, tak, ale to tam w niewielu przypadkach. Tak ogólnie, jeżeli pytacie o zdradę, to ta osoba was nie zdradza. Was nie zdradza, jedynie co właśnie jest y, dla mężczyzn, jeżeli pytacie o mężczyzn, to w ich y, otoczeniu jest kobieta. Blondynka, ciemnoblondynka, która jest właśnie zazdrosna o was, tak? I ona być, może być dla was fałszywa, nie musi być życzliwa, jeżeli ją znacie. Jeżeli wiecie, że wasz facet, wasz mężczyzna, czy wasz ten kolega, którego pytacie, tak, ale wiecie, że powinien wobec was być szczery, dlatego pytacie o to, za, o to zdradę, tak? Jakieś macie takie układy, że po prostu oczekujecie, że nie będzie zdrad między wami, obojętnie o co to chodzi, tak? To powiem wam, że w jego, w jego otoczeniu, w jego otoczeniu jest ta kobieta, która jest dla niego, mm, może nie ma żadnej wartości jako kobieta, tak? Ale jest dla niego bardzo miła, ponieważ ona jest po pierwsze o was zazdrosna, a po drugie może być do was fałszywa. Udawać, że jest i waszą przyjaciółką, i jego, tego waszego potencjalnego partnera, czy waszego męża. To jest jakaś kobieta, która jest tam i jest bardzo zazdrosna, zawisna o to, ale on was nie zdradza. Okej.
Żeby to było sprawiedliwie, to zrobimy tak, jeszcze raz, żeby te wszystkie karty miały szansę pokazać się dla innej, żebyśmy nie odkładali. Ok, kochani, Spider-Man idzie na bok. Teraz prosimy Teda do akcji. Lubicie Teda? <laughs> Jego teksty to są zawsze mocne. Ok, teraz Ted. Tak. Czy... Patrzę sobie tak właśnie cały czas tam patrzę, że tam jakaś pajęczyna wisi. Muszę powiedzieć dla swojego małego, że chyba posprząta w pokoju. Patrzę, tak przedem się zapatrzyłam, co tam jest w tym rogu nad oknem. Wiecie, bo teraz jest ciepło i okna cały czas są pootwierane. I nie to, że, no wiecie, sprzątać też nie zawsze mi się chce, nie? Żeby nie było. <laughs> Ale o to chodzi, że te okna są potwierane, a my tu na y, mój mały pokój na samej górze pod poddaszem i tu są takie dachy i tam często jest dużo no, z, spod tego pająki i one sobie przez tę szczelinkę, przez okno przychodzą. Czasami bywa, że tak, że ze dwa dni już są takie, to nie są pajęczyny, tylko takie jak babie lato. Albo pajęczyny z brudu. <laughs> Okej, kochani. Ted, czy ta osoba, czy... Jeszcze nie zaczęłam pytania. Czy ta osoba, ten mężczyzna, ta kobieta zdradza? Nie w ten sposób dzisiaj, tylko w ten sposób. Czy ta osoba... O, ta karta chce się pokazać, okej. Uuu, <laughs> cudo, cudo, cudo. Dobra, kochani. Ja bym powiedziała, że wy jesteście oto osoby zazdrośni, że jesteście w związku i możecie niektó- co niektórzy szpiegować albo na odwrót. Też może być ta energia się wymieni i ta osoba jest bardzo o was zazdrosna, zobaczymy co dalej. I ona właśnie może podejrzewać was o zdradę albo szpiegować <laughs> nawet. Kiedyś pamiętam, w Polsce był taki policjant, który przychodził zawsze do domu, jak gdzieś tam firanka była niedosłonięta, to mówił, że daje ta kobieta znaki dla swojego kochanka, że on jest w domu. Musiało być wszystko równo, ponieważ jak cokolwiek było krzywo, to on uważał, że daje ona znaki dla kochanka, że o, jest mąż w domu albo nie ma, no wiecie. To mogą być takie klimaty, <laughs> że wiecie, zazdrość, nie? Okej, czy on ona zdradza? To nas akurat interesuje dzisiaj. Nie o to, czy jest zazdrosny. Czy on ona zdradza? Chyba raczej nie. Puh, kurde, co to? Puh. Czy on ona zdradza? Ja myślę, że ta osoba was kocha, jest zazdrosna o was i ona może podejrzewać was o zdradę. No. Coraz bardziej się upewniam w tym. Śliczności moje. Czy ta osoba tego układu zdradza?
O ta, okej. Ta i ta, chciałam tą, ale skoro tamta. Widzę, że tu powiem wam, że co dla niektórych, to się rozstaliście. Wasz związek się zakończył, przyszło jakieś nieszczęście w tym waszym związku. Jesteście oddzieleni, ta osoba tak się zastanawia bardzo często, czy macie kogoś i jest zazdrosna. Z tego powodu, że do was żywi uczucia. Mhm, tak. To prawie dla wszystkich. Nie wiem, co tam dla niektórych można by było wyczytywać, ale zróbmy to po prostu dla tych, co super rezonuje, a nie tam historię y, robić i jakieś tam wyciągać na siłę, no nie? Powiem wam tak, tu dużo sobie się nabrało, bo, bo taka trudna historia troszeczkę, tak. Ta osoba bardzo chciała, żebyście się nie kłócili. Ona do was żywi ciepłe uczucia, ta osoba, co w niektórych przypadkach oczywiście może ciągle was kochać, tak? Po prostu ma do was uczucia, nie chce, żebyście się kłócili. Jesteście, yy, jesteście w rozłące, yy, po prostu przyszło yy, jak grom z jasnego nieba coś i rozwaliło cały system, cały związek czy całą relację, co dla niektórych, jasne, tak? Ogólnie jakaś kłótnia była, cokolwiek, także ta osoba jest yy, ciągle w was, podkochuje się, czy zakochana, w zależności, tak? I podejrzewa, podejrzewa, boi się, bardziej na stronę się przychylić, że myśli dosłownie, że wy możecie już sobie kręcić tam nowe życie lub za kimś się oglądać, tak? Bardzo, bardzo mm, myśli o tym intensywnie i bardzo boi się, że w waszym życiu ktoś się pojawi lub że nie mówicie prawdy, a kogoś macie. Ma takie podejrzenia ta osoba. I jeszcze inna historia. Jeszcze inna historia to taka jest, że ta osoba już was kiedyś zdradziła, ok? To już, ale to nie może być to i tego nie łączcie. Jeżeli nie tamto do was, a wybraliście, to spróbujcie w to, tylko nie nienawidźcie mnie, po prostu mówię karty, muszę, nie mogę ich odłożyć i wiecie, powiedzieć, że dobra, już to wszystko. Powiem, tak? Powiem wam szczerze. W niektórych wypadkach jest tak, że ta osoba was kiedyś zdradziła lub była taka sytuacja, że czuliście się zdradzeni, obojętnie co tam się wydarzyło, tak? I y, były kłótnie w związku z tym. Po prostu ta zdrada, ta niewierność wpłynęła bardzo na wasz związek. Się pokłóciliście, się rozstaliście, ta osoba bardzo by chciała, żebyście dla niej wybaczyli już to, ponieważ ona was y, kocha ciągle i ona już tego nigdy nie zrobi. To jest y, dla tych, co już kiedyś to się wydarzyło, już ta osoba was nie zdradzi. Znaczy, tak tu pokazuje, no nie? Najbliższe trzy miesiące was nie zdradzi. A ogólnie, ale bardzo jej zależy, żebyście dali szansę, jeżeli było coś między wami z takiego właśnie jak niewierność już w przeszłości. To na ten, na ten moment ona to o tym już nie myśli. Ona po prostu ubolewa na tym, co już się stało kiedyś.
O Teda podziękujemy. Teraz kable Guy. O, Jimmy Carreya, kto wybrał? <laughs> Jego seksowny, podstępny wzrok. Dobra, karty. Zaczynamy. Czy... O, się nie wiem, w którą stronę mam siedzieć. Ja w ogóle nie siedzę na krześle, tylko siedzę na szafce. Bo to krzesło to by było za wysokie i byście widzieli moją dupę. To nie ma na co patrzeć. Okej, kochani. Ups. Jeszcze nie zaczęłam i proszę nie wyskakiwać, ja będę tym razem wybierać. Czy to... Czy ta osoba, o której myślimy, zdradza nas, czy jest nam niewierna? Ten mężczyzna, ta kobieta. Bardzo proszę o odpowiedź. Czy ona zdradza? Wydaje mi się, że nie. Raczej nie. Do tej pory tylko jedna tam była zdrada w tamtej talii, ale to też w przyszłości, nie teraz. Jeżeli już. Okej, tak. Ta osoba bardzo chciała, żebyście ją wspierali. Bardzo, a tu szczególnie te dwie karty. Ona bardzo cierpi, wy myślicie o zdradzie, ona myśli raczej bardziej, żebyście ją wsparli w tym momencie. Ona tu bardzo przychodzi jakiś ciężki czas, na czymś pracuje, może nad waszą relacją, może coś się popieprzyło, się popsuło, się popieprzyło. Słownictwo, Ela. Słownictwo. Okej. Tam kartę. Mhm. Tak? Ciągle mam jakieś komentarze, że jestem taka, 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 taka. Wiecie, na, na priv, albo muszę je tam, ja nie wiem, spamować, jak to się nazywa? Mm, robić jako spam, nie wiem, po prostu, bo to jest bardzo niemiłe. A wiecie, jak ja to wstawię, to później za jakiś czas znowu mi się przypomni, Boże, ten dzień tam w kwietniu ktoś tak mnie nazwał. To ja w ogóle to usuwam z swojego życia, po co mi się denerwować w przyszłości? To tak, jaka ja jestem okropna i ogólnie to wam się w pale nie mieści. Powinnam pewnie najlepiej to wykopać dołek, się przykryć piaskiem i się położyć, wiecie co, i czekać. Kto się przejmuje tym w ogóle? Ludzie tracą sobie czas w ogóle swój, mówiąc mi to. Patrzcie, co ja zrobiłam. <laughs> Ty, ale tu nadpieprzałam. Dobra, tak kochani, już jestem gotowa z swoją głupotą całą. Kochani, ta osoba bardzo was od wszechświata prosi, żebyście ją wsparli w tych trudnych dla niej chwilach. Ona nawet nie ma zamiaru was zdradzać. Jeżeli wy dokonaliście jakiejkolwiek niewierności, to ona wierzy, że przyjdzie ta sprawiedliwość. I dla osób, które są wierzące, Znaczy, jeżeli ta osoba jest wierząca, to ona uważa, że ona nie chce was potępiać. Nawet jeżeli w myślach ma, że mogliście tam na kimś zawiesić swoje piękne oko, to ta osoba nie chce w ogóle konfliktów i ona uważa, że Bóg jakby to kiedyś tam rozgrzeszy, tak? Ona chce po prostu tylko radości w waszym związku, także tu nie ma absolutnie zdrady. Ona bardziej ubolewa na tym, że może podejrzewacie ją o coś czy coś, ona po prostu nie chce. A jeżeli ona podejrzewała, czy cokolwiek się wydarzyło między wami, to też pragnie zapomnieć. Uważa, co ma być, to tam ktoś wynagrodzi w przyszłości, tak? Ona nie chce tutaj na ziemi żadnych konfliktów, ona chce wsparcia, ona chce was wspierać i ona chce szczęśliwego związku. Jeszcze dołożymy tą kartę. Co ona ma tu do powiedzenia, ta osoba? Proszę. Jesteś moim szczęściem, czekam na wiadomość do, od, od ciebie. Proszę bardzo, całe. Jak pierw czytam, to potem widzicie, jaka to jest prawda. Ta osoba po prostu nie chce, ona nie chce ani się kłócić, chce wsparcia, chce was wspierać. Ona chce pracować, czy pracuje nad tą relacją. Uważa, że cokolwiek złego się wydarzyło, to przyjdzie sprawiedliwość, tak? Ten taki sędzia, czy to Bóg. Wszystko każdemu tam za wszystkie krzywdy wynagrodzi. On chce, ona, ta osoba chce tylko radości z waszej strony. Nie chce się kłócić, nie chce żadnych problemów. Dzięki Bogu. Lubię takie nieproblemowe osoby. Dobra. Dla Karaja podziękujemy. Teraz Jump Street i seksowniak. Proszę, kochani. Um, dobra, gdzie to pierwsze? Czy ta osoba, o którą wszyscy pytamy, czy robi nas w konia? Czy przyprawia nam rogi? <laughs> Czy zdradza nas? Jezu, mi dzisiaj głowa boli. Mm. Czy ta osoba, skupcie się, skarby moje. Czy ta osoba zdradza? Dlaczego to jest odkryte? Czy ta osoba zdradza? Uuu. Uuu. Kochani. Hmm. Czy ta osoba, którą pytacie, zdradza? To teraz ta, kochana, ty powiedziałaś mi wczoraj, skarbie, czy to dzisiaj czytałam, że dla, dla ciebie w niektórych układach to się wydaje wszystko za, za piękne i za pozytywne. To proszę, wybierz to. Na pewno będziesz tym razem nie rozczarowana. Prawdopodobnie. E, te. Ups, nie tak dzisiaj, nie tak dzisiaj. Jak masz się pokazać, to się pokażesz. Mm. Ktoś tu jest błyskotliwy, bardzo inteligentny. Jeżeli coś robi wbrew, to nie da się, żeby ktoś odkrył jego nieszczere zagrywki. Obojętnie kogo tu pytacie.
To jest bardzo, bardzo inteligentna osoba, bardzo myśląca. Jeżeli oh, ma kogoś na boku albo kręci z kilkoma na raz, to powiem wam, że nawet za cholerę tego nikt nie wykryje. To jest przebiegła osoba. Takich ja właśnie nie lubię. Nieszczerych. Hmm. Jestem przecież starszy. Ciekawa historia, powiem tak, tak. Tu już mi to mówi, że on ch- y, chciałby jakby po prostu być w twoich oczach kimś starszym i jeżeli miałaś kiedykolwiek do niego jakieś sęki albo pytałaś yy, o te trzy karty, dosłownie to samo mówią. O, gdzie wy jesteście tam. To on by jak chciał na przykrycie swoich takich, on może być i flirciarzem, może być, tak? Yy, niekoniecznie zdradza, ale może być kobieciarzem. Yy, ogólnie lubić może imprezy, jakieś takie chodzenie po barach, wydawanie kasy. I powiem, y, że jest bardzo inteligentną osobą, bardzo myślącą, także jeżeli cokolwiek by robiła, to ciężko będzie komuś wyłapać to, bo on bardzo dużo myśli. To jest osoba błyskotliwa, inteligentna, najbardziej z wszystkich tutaj w kartach, powiem, potrójnie pokazane. Także zależy, od kogo pytacie. Ty, słoneczko moje, ty zawsze mówiłaś, że ja tak za dobrze czytam, a ty wybierasz tak pozytywnie, a to nie jest możliwe, to mam nadzieję, że trafiłaś na to. To perfekcyjnie dla ciebie. Tak, kochanie. Jeżeli się, się zawikłałyście w taki związek z tą osobą, to potrzebne jest koniecznie, żebyście poprosili kogoś o pomoc. W niektórych wypadkach, jeżeli chodzi o jakieś podziały majątków czy trudne małżeństwo, to nawet detektywa wynająć. To nawet by nawet bardzo wskazywało na to te dwie karty, że nad komuś zapłacić, jeżeli, wiecie, no nie dla wszystkich, tak? Ale jeżeli macie problem z facetem, który wali was po rogach i podejrzewacie go o zdradę, to trzeba by było nawet, żeby komuś zapłacić, to zrobił zdjęcie, mieć dowód na przykład w sądzie, tak? Powiem wam, że tu nie widzę uczciwości za bardzo. Naprawdę, tu żadnej karty nie widzę uczciwości. To jest wszystko taka inteligentna, przebiegła energia. Facet, zaraz powiem o kobietach, facet, który yy, bardzo, bardzo dużo myśli i nie da się przyłapać na żadnym kłamstewku. W oczach ludzi jest taki, dosłownie jak wszyscy poddani patrzą na kogoś takiego jak króla czy prezydenta, takie wiecie, takie bóstwo, to, yy, to czy w pracy, czy tak kobiety na niego patrzą. Ogólnie takie, taki prawdziwy mężczyzna, nie taki tam przy komputerach cichutki, który tam pracuje przy programach, nie.
To jest jakiś taki facet, po prostu taki chojrak, sama nie wiem, miliony różnych wizji mam teraz. A dla kobiet wam powiem, czy ta kobieta was zdradza. Ta kobieta y, was nie zdradza, jeżeli y, pytacie o kobietę, ok? Czy kobiety pytają o kobiety, czy facet pyta o kobiety, to nie. Ale za to ta kobieta, to zaskoczy was, myśli, że wy ją zdradzacie, ok? To możecie z nią sobie porozmawiać. Ona was nie zdradza, ale w jej głowie jest tylko to, że wy jesteście przebiegli i na pewno robicie coś jej za, poza uszami, tak? To jest taka, taka sprawa. I bardziej to właśnie jest dla facetów, a najwięcej kobiet myślę, żeby... Mam nadzieję, że nikt tego nie wybrał, oprócz tej jednej, która zawsze była taka niezadowolona. To kochanie, trzymaj się. Teraz mam nadzieję, że to był rozkład dla ciebie. Widzisz? Rzadko kiedy wychodzi coś złego, a tym razem naprawdę wyszło niefajnie. Tu albo, jeżeli po prostu komuś nie pasuje, albo trzeba nie brać tego Lovelasa, ten od Jumpstreet, to on taki jest. Jeżeli dla kogoś nie pasuje, to sobie się nie przyjmujcie, po prostu trzeba zrobić, żeby coś yy, wykryć, no nie? Ale mam nadzieję, że to wszyscy wybrali to, co mają naprawdę problem i chodzi, żeby mieć dowód na to niewierności, ponieważ przez to coś w waszym małżeństwie nie tak się dzieje, no to bym radziła, żeby poprosić o pomoc kogoś, kogoś, kto ma pojęcie o tym, żeby po prostu udowodnił to, bo wygląda, że wasze podejrzenia są słuszne. Śliczne moje, mam nadzieję, że się nie obrazicie, że nie zawsze karty są takie różowe, no ale jeżeli ufacie tej osobie, zresztą jakbyście na sto procent ufali, byście o to nie pytali. Ale jeżeli uf-, ufacie i myślicie, że Elka to pieprzy głupoty, to w ogóle nawet nie tego, nie, nie unlajkujcie oczywiście, nie, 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 ale w ogóle się nie przejmujcie, bierzcie do głowy, wracajcie jutro albo dzisiaj, będzie następny dla was mm, cudowny filmik. Buziaczki, kocham was, uwielbiam i pa, pa! Gdzie wy tu jesteście? Gdzie mam tu w ogóle wcisnąć? Na razie. Buźka!